Muszę polskiego widza rozczarować. Polska tak naprawdę zajmuje znikome miejsce w tym wyobrażeniu otaczającym świecie. Ja bym powiedział, że w czasach stalinowskich miała miejsce bardzo po, bardziej poczesne, jako ten pies łańcuchowy Antanty z słynnych karykatur i tak dalej. W tej chwili jest to jeden z licznych członków antyrosyjskiej koalicji. W publicystyce historycznej i nie tylko, oczywiście regularnie jest podnoszony wątek histerycznej i historycznej polskiej rusofobii, groźby pod adresem Polski, permanentnie akcentowany wątek niewdzięczności Polski, zaczynając od przesunięcia granic na zachód, kończąc niegodnym zachowaniem wobec cmentarzy rosyjskich, co jest nieprawdą.